Nareszcie mam jakieś, jakąś rybkę, prawdopodobnie klenika, bo obławiam na smużaka. No, spięła się. Mam klenika na brąbę, na smużaka, ale nie jest duży. Ale liczy się, że zebrał przy tej pogodzie, bo wczoraj byłem i miałem siedemnaście brań i żadnego nie wyjąłem. O, jaróweczka, jeden zaliczony, ładnie zażarł. No, mam, ładnego mam. Nie jest mały. Spróbujemy naszą kluseczkę. Raz mi zbierał. Wędeczka. Proszę, jak ładnie ugięta. On jest jeszcze daleko. Idzie teraz w górę. Ładnie idzie w górę, nie szaleje. Zebrał mi na smużaka. Dwa razy mi wychodził, raz go widziałem, jak zebrał. No nie jest mały. Ładnie idzie w górę. Tu trzeba będzie troszeczkę uważać. To trochę pomęczymy. Jest za koniuszek brąby. No taki czterdzieści. Ładnie zebrał. Muszę delikatnie odwinąć. Ach. Chlapie, chlapie. Ale cwany, uciekł mi z nogi. Proszę. Gdyby był podbieraczek, ale go nie ma. Rybka jest za włosek. Proszę, taka klucha piękna. Zmierzymy ją i ją wypuścimy. czterdzieści dwa centymetry, taka kluska. Taka kluska, idziemy ją wypuścić delikatnie. Nie, nie! To jest kleń!
O, ładnie odpłynął. Mam następnego. Ładnie zebrał ten, to fajnie chlapnął. Bardzo agresywnie. Chyba nie jest większy od tamtego. Ładnie do nim idzie. O, zszedł mi. Jest klenik, ale jest nie za duży. Oj, mały też nie jest. Kluseczka taka z trzydzieści osiem pewnie, po czterdzieści. Ładnie daje.
Może ma więcej nawet.
Zobaczymy, ale nie chcę mu dać luzu na żyłeczce. Nie wiem jak zażar. Powtórzył branie, bo już jedno branie było. O, widzisz? Zobacz, jak tam z powrotem zebrał przy samiutkiej burcie następny.
No.
Delikatnie go obłowimy, wyciągniemy, żeby nie spłoszyć tam.
No.
Nie szaleje tak bardzo. Nie, większy to nie będzie, ale trzydzieści pięć plus będzie.
Będzie, będzie, tak.
Ale chyba jest w porządku zapięty tego.
Wydaje się, że tam nie wija jakiś czasem?
Nie, klenik.
No, to.
Chodź, malutki.
Tamten ładny.
No, tam też dużo zebrał. Oj, duża kółeczko. Ruszyły się. Teraz wiedziałem, że jak pod nogi go podprowadzimy, to będzie szalał. Ale jest ładnie brąbą zapięty, nie ma szans na spięcie.
No.
Oto on.
Ładny, grubiutki, fajny.
Kluseczka. Łukasz, tu mam miareczkę, weź no mi go, ją wyjmij.
Tu?
No i tak go na oko domierz.
Tak.
Zobaczymy. Kolega Łukasz zrobi miarkę. Tak mniej więcej.
trzydzieści sześć, siedem.
No, czyli plus trzydzieści pięć. Wyjmiesz kotwiczkę?
Mhm. Spokojnie,
Ładnie się zapiął, nie?
no nie miał szans się być.
A, dziękuję. Płyń. Zapunktowane.
Elegancko, gratuluję.
Piona, dzięki. Takich rybek życzymy każdemu i większych.
Hej.
Coś ciekawego mi wzięło. Nie wiem, bo branie było dziwne, nie takie niekleniowe i jest impulsowe takie zbieranie.
Kopnięcia szczytóweczką są impulsowe, aż jestem ciekawy, co to jest. Chyba że okonik to zebrał.
Długo koń?
Mógł okonia. O.
To nie jest mała ryba.
Zaraz się pokażę. Pokażę wam, jakie są kopnięcia. No teraz akurat się uspokoił, ale zjedziemy w dół.
Zgadzam się.
Tak?
Tu nie widziałem, co to było.
Klenik. Klenik, ale bardzo dziwne branie i, i trochę dziwnie kopie. A, nie jest mały.
Ładny. Ładna ryba.
Może dlatego nie chlapał. Czyli wiaterek trochę nam pomógł na większą rybkę. Trzeba go troszeczkę jeszcze zmęczyć, bo, bo go bez podbieraka nie podbierzemy. Jak będzie jeszcze... Odejdź. O. Dobra. Jeszcze ze dwa odjazdy i go trzeba będzie windować.
Ale świetnie chodzi.
Już wychodzi. No, pokaż się, daj się dotknąć. <laughs> Przyszedł mi do nogi jeszcze. Na dodatek myślałem, że się rąba zapięła.
Zaczął. <laughs> Zaczął, no.
O. Czekaj, czekaj, czekaj.
Tu jest.
Cofnij się.
Wziąć go?
No, wyjmij. Już jest zmęczony. Czekaj, odepniemy.
Do kamery ładnie. Tak.
O.
Piękny klenik.
Piękny klenik. Proszę bardzo. Ja go przytrzymam, a ty go zmierzysz, dobra?
Mhm. No.
O, poszedł.
<laughs> Około czterdziestu było.
Ale koło czterdziestu klucha jest. <laughs> Tak mi się wydawało, że pójdzie.
Ale świetnie.
No to takich rybek życzymy każdemu.